Mam też przykład jednego klienta firmy, w której pracuje mój kolega, z którym pracowaliśmy razem w agencji i mówi, że ramki robią niesamowitą robotę, że działa to fantastycznie i chyba żadne narzędzie z tych, z tego polskiego podwórka nie ma tego rozwiązania tak dobrego, ale znowu ja w tym narzędziu nie pracuję, nie?
Mhm.
Więc, więc trudno mi powiedzieć sto procent tak, sto procent nie, nie? Ale przekrój jest duży i jeśli klient nie wie, co ma wybrać, to warto jest nie słuchać tylko handlowców, tylko poszukać trochę informacji z rynku.
Dobra, Maćku, super rozmowa wyszła. Myślę, że na liczniku mamy już godzinę czterdzieści rozmowy za nami. To co? Dziękujemy Ci bardzo za, za to.
Dziękuję bardzo.
Powiedz jeszcze naszym słuchaczom, czy potencjalnym Twoim klientom, gdzie mogą Cię znaleźć, gdzie powinni Cię zaczepiać.
Można mnie znaleźć na maciej stafiej kropka p l. To jest moja strona, jakby ktoś nie wiedział.
Bardzo, bardzo oryginalna.
Tak, tak, moja.
Podobna jak moja. I marka. Może założymy fanklub Janusze Brandingu.
O, tak, może być, może być, nie?
<laughs> Karola, Karola jeszcze weźmiemy.
I LinkedIn. Tam ostatnio mam małą przerwę, ale najczęściej można mnie tam znaleźć.
Bardzo Ci dziękujemy za tą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Myślę, że rozwialiśmy wszelkie wątpliwości odnośnie narzędzi, odnośnie kampanii, segmentacji i tak dalej.
Bardzo bym chciał, żeby tak było.
Także wielkie dzięki.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.